Czy wiesz, że jest taka część w tobie, która jest przeciwna zmianom, boi się zmiany, nie chce tej zmiany i sabotuje twoją zmianę? I możesz to teraz sam czy sama ustawić. Weź sobie taką zwykłą poduszkę, połóż ją na ziemi, jako ta część ciebie, która sabotuje zmianę, która nie chce zmiany. I popatrz, poczuj, co tam jest. Jeśli potrzebujesz, to możesz stanąć też na tą poduszkę i po prostu daj sobie przestrzeń na to, żeby to poczuć. Czasem wystarczy tylko uznać to, zobaczyć, popatrzeć na to i dać sobie to odczuć, a czasem potrzebujesz dostawić drugą poduszkę, położyć drugą poduszkę za zasób, który jest potrzebny, żeby dokonać jakiejś zmiany w życiu. I to jest świetne ćwiczenie. Możesz to zrobić samemu w domu, sama w domu. Bawić się tym.